Cześć, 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 cześć. Witajcie z tej strony Rafi8. Wiem, że miał być odcinek drugi o żelaznym cytrynie, ale będzie o toksycznym mózgu. Jego legendarny licznik to jest nadtoksyczność i on go zapełnia inaczej niż większość postaci. Bo z promienia on w ogóle go nie zapełni. No i z pięści może zapełniać, ale on nie musi zabijać, wystarczy mu uderzać. No teraz akurat zabiłem, ale tego, no właśnie, nie zabijam, a mi się ładuje licznik. No i jestem nim bardzo mocny, ale on dosyć krótko trwa. Dobra. I bum! Ło, 630 DMG! Czyli damage'a. Na fladze on oczywiście jest mocniejszy w mocy. No, zniszczone. Tam mogą być postacie, które będą mi pomagać lub pieniądze w tych skrzyniach. No, ja już idę na multiplayer. O właśnie, ja jak akurat nagrywałem odcinek, który w końcu się nie nagrał, to zdobyłem ulepszenie super licznika i nie wiem, które wymontować. Chyba toksyczności wymontuję. No. Tylko że w sumie toksyczność... Prędkość... No prędkość by się przydawała. Dobra. Mam tutaj zamiast prędkości... Nie, on jest za wolny. Muszę niestety to przegrzania wymontować. Bo czekajcie, ja tylko sprawdzę, czy to się szybko będzie przegrzewało. A nie, i tak długo wytrzymuje, dobra. Bitwa o teren.
Dobra, bierzemy. Halo, dlaczego ja mam 0 ataku o niewiadomej nazwie? Dobra. Już mam nieskończoność toksycznych pięści i nieskończoność toksycznego promienia. Tak jak powinno być. I dobra, i zaraz zobaczymy, jak ten licznik się szybko będzie wypełniał. Czy on naprawdę szybko będzie? No, szybko nawet. Dobra. To ja zaraz wypełnię tą nadtoksyczność. Bardzo szybko. To jest chyba najlepsze ulepszenie dla mózga. Dla cytryna też jest to ulepszenie, ale tam to nie jest przydatne. Dobra! Bo on musi zabijać. I na multiplayer to się w ogóle nie przydaje. No, nawet nie widzieliście, jaki jest on silny nadtoksyczności. O, naukowiec mnie leczy, jak miło. Dobra, pad mi się odłączył, ja już jestem. Na szczęście nic się nie działo ważnego. Dobra. No nie! Dobra, nic się złego nie stało. Toksyczny mózg jest. Tylko że nie będę miał teraz nadtoksyczności raczej. Raczej! Może będzie ta nadtoksyczność. Asysta. Kto inny zabił? Aj. Oni mi nie dają działać.
No nie. No dobra, chyba cytryn zginął od mojej toksyczności. Możliwe, że bez tego ulepszenia mojego, no to by nie zginął. A nie, takie dziwne jakby akurat przejmował rośliny. Nie, sombrero. Dobra, przeżyłem i jestem tutaj, jej. A piszuter toksyczny? A, nie mogę się ruszać, no bo nieraz można. No myślałem, żeby podejść bliżej i go zabić. No nie ma mnie, ale przedstawiłem wam nadtoksyczność. To teraz lecimy z może dyskotekowym pożeraczem. Cześć! Jaki ktoś ma level?